Hej wszystkim! Z tej strony Katie, witam Was bardzo serdecznie w ósmym dniu naszego vlogmasu. Czy wy zdajecie sobie sprawę z tego, że to już jest 1/3? Ja mam wrażenie, że dopiero co zaczęłam, a już tutaj tak to wszystko szybko mija, ale przejdźmy szybko do kalendarzy, ponieważ moi dzisiejsi goście dość się rozgadali, więc muszę im zostawić troszkę więcej przestrzeni w materiale. I zaczniemy sobie dzisiaj od książki. Mamy dzisiaj dzień ósmy. Ja bardzo, bardzo liczę na to, żeby było dzisiaj coś, co nie będzie ani opowiadaniem, ani kolorowanką. Tutaj mamy. I tak coś czułam już wczoraj, że może być coś wyjątkowego i dzisiaj wreszcie się trafiło. W dniu ósmym mamy, słuchajcie, artbook. Bardzo, bardzo mnie to ciekawiło, jaki ten artbook będzie. Tak to się prezentuje. Taki tutaj mamy opis z tyłu. I tutaj mamy, że to jest kolekcja artów z filmów Disneya, okej. Myślałam, szczerze mówiąc, że to będą jakieś takie arty związane z tymi mrocznymi historiami konkretnie, a nie po prostu z filmami Disneya. Ale ej, ale ładne. Okej, ciekawe, dobra. Tak postaram się Wam tutaj pokazać parę stron. Bo to faktycznie są po prostu arty z różnych animacji Disneya, bardzo różnych, bo widzę, że znowu tutaj nam się trafiła Planeta Skarbów, super! Że ta Planeta Skarbów faktycznie się tutaj pojawia sympatycznie. No, ale takie mamy tutaj przeróżne, przeróżne arciki. Na pewno nie pokażę Wam całego tego artbooka. To już zostanie dla mnie <laughs> jako posiadaczki, ale no powiem Wam, naprawdę ładny zbiór arcików. Szkoda, że no nie jest to w żaden sposób jakoś szczegółowo opisane. Poza tym, że mamy tutaj na pierwszej stronie oczywiście opis, nie? Tutaj ten. Ale no dobra, jest to po prostu zbiór bardzo ładnych ilustracji z animacji Disneya. Mamy tutaj na przykład i Niemamocnych jeszcze. Ale to są naprawdę ładne rzeczy. Naprawdę ładne arciki. Każdy jeden. Więc fajnie, cieszę się, że to mam. I bardzo ciekawi mnie jeszcze ten quote book, bo poza tym, że mamy tutaj oczywiście artbook w tym kalendarzu, to będzie jeszcze quote book, ale dobra, to jest taka naprawdę fajna perełka, więc w zasadzie poza kolorowankami, na które już ostatnio na live narzekałam, nie mam siły robić tego znowu, poza kolorowankami to jest naprawdę fantastyczny kalendarz adwentowy, bardzo mi się podoba.
Możemy przejść do skarpeteczki, bo w ogóle wczoraj mieliśmy naklejki w kalendarzu, ponieważ takie rzeczy również się w nim znajdują poza skarpetkami. A dzisiaj znowu będzie kolejna skarpeteczka. Kot mi się dobija do pokoju, ale otwórzmy jeszcze tą skarpetkę. Co my tu dzisiaj mamy? To jest Bartolini i Smok. Nie pamiętam, jak konkretnie ta para się nazywa. Tutaj może Wam wyświetlę nazwę, jak sprawdzę sobie w sklepie, ale tak, jeśli się nie mylę, to z animacji Bartolini i Smok. Więc też taka troszkę mniej znana. No Puszkin! Okej, to jednak nie puszka, Misa się dobijała do pokoju, ale okej, mamy taką prześliczną skarpetkę. Nie wiem, jak to jest, że konkretnie kolor żółty bardzo mi się na tych skarpetkach podoba, bo na tym Bolku i Lolku też ten żółty tak mega wpadł mi w oko, więc okej, mamy kolejną prześliczną skarpeteczkę. I jeśli chodzi o herbatę, w ogóle przypominam, 10% rabatu na wszystko w sklepie GeekSocks z moim kodem. Wszystko macie w opisie, zapraszam. Herbata. Dzisiaj w dniu 8. Tutaj z boczku mamy Misa! W ogóle miało być dzisiaj szybko, a widzę, że znowu się strasznie rozgadałam przez ten artbook. Ale mam jakąś taką ciekawą herbatę. Bardzo drobno zrobioną. To może być jakiś rooibos może? Ale okej, tutaj z boku mieliśmy. No tak, Misa. Jest herbatka. <laughs> Hej. Pod ósemką mamy rooibos! Ja naprawdę jestem dobra w rozpoznawaniu herbat po wyglądzie. Mamy 100% herbata rooibos z RPA. Okej, ja akurat rooibosa bardzo lubię, więc chętnie sprawdzę, jaki jest ten. Ale że serio po samym wyglądzie jestem w stanie rozpoznać konkretny rodzaj herbaty? Nie wiem, może powinnam się przebranżowić i iść w tym kierunku. Tak czy inaczej idę zaparzyć herbatkę, a dzisiaj do występu gościnnego, póki co rekordowo długiego, zapraszam Trix i L z podcastu Kreskówkast, więc zapraszam, bo dziewczyny mają Wam do opowiedzenia o pewnej nie najlepszej animacji świątecznej. Zapraszam.
Cześć wszystkim, z tej strony Trikster.
A z tamtej Elvizja.
Nie jest to podcast, który kiedyś prowadziłyśmy razem i który się nazywał Kreskówkast i był o animacji, ale stąd jesteśmy i bardzo nam miło, że Kate chciała, żebyśmy wystąpiły u niej na Vlogmasie. I jestem pewna, że większość osób, które tutaj, prawda, będą występować z nami, albo przed nami, albo po nas, będą mówić o swoich ulubionych świątecznych rzeczach, jakichś, wiecie, dobrych filmach.
Pewnie disneyowskich.
Tak, chciałam powiedzieć, że Klaus jest przykładem dobrego filmu, ale to nie jest film disneyowski. Był taki film disneyowski, chyba Mickey, Bajkowe Święta, to były takie trzy krótkie shorty. On był całkiem fajny, prawda? Nie wiem, czy kojarzysz.
Kojarzę, kojarzę.
Będziemy mówić o złym filmie świątecznym.
Tak, bo czemu nie?
Bo tak jest śmieszniej.
Okej, ja tu wyciągnę moje jakże długie notatki.
Całe trzy strony.
Już jedna karta. Czekaj, mi się
Ja też mam jedną kartkę, bo film nazywa się The Christmas Tree. Był puszczany w telewizji dokładnie raz, nigdy więcej.
Ja się nie dziwię.
Jest dostępny DVD, które można kupić gdzieś tam na Amazonie za $17. Nie wiem, czy ktokolwiek je kiedykolwiek kupił. Poza tymi ludźmi, którzy robią recenzje złych filmów w ramach swojej pracy. A niestety nie jest dostępny on po polsku, przepraszam, ale z drugiej strony ktoś wtedy musiałby go obejrzeć i przetłumaczyć.
Ale spokojnie, dialogi są na tyle proste, że nawet jak nie znacie angielskiego, to i tak zrozumiecie.
Coś ten, ale... A nawet jak znacie angielski, to ich nie zrozumiecie, bo mamy tam na przykład siódemkę bodajże dzieci, które są grane przez dosłowne dzieci, a problem z dziećmi jest taki, że mówią bardzo niewyraźnie i nie byliśmy w stanie zrozumieć, co oni mówią. Poza tym jednym dzieckiem, które jest grane przez jakąś 40-latkę.
W ogóle miałam wrażenie, że większość tych dzieci jest grana przez jednego aktora głosowego, jednak się okazało, że więcej. W ogóle film nie mówi nam imion tych dzieci, aż nie dojdziemy do napisów, gdzie są wymienione z imion. <laughs>
I wtedy nie wiesz, które imię jest połączone z którym dzieckiem. Wiem, że tam jest w tym filmie matka i córka i one są grane przez matkę i córkę, więc może to jest też, wiesz, że zgarnęli dzieci. Okej, może najpierw, czym jest film The Christmas Tree? The Christmas Tree jest filmem o sierotkach biednych, które mają bardzo niemiłą panią Mawildę, która się nimi zajmuje. Pani Mawilda dostaje pieniądze od burmistrza. Pieniądze w takich nieoznakikowanych workach. Nawet to nie są worki ze znakiem dolara, żeby było wiadomo, że to są pieniądze, to są po prostu worki. No ale pani Mawilda jest okropną nałogową hazardzistką, więc przegrywa te pieniądze i się tymi dziećmi zajmuje. Ale to są bardzo biedne dzieci. Ich jedyną przyjaciółką i powierniczką jest drzewo.
Które nazywają.
Świąteczne drzewo. Tak, drzewo się nazywa pani Hopewell.
I wszystko się zmienia, kiedy do miasta przyjeżdża pani Judy ze swoim mężem.
Który zostawia ją w sierocińcu razem z dziećmi.
Mąż się nazywa... <laughs> Zostawia rodziców, chyba nie ma żadnej innej roboty. Przy czym no, Mawilda też, pani Mawilda, która się zajmuje rzekomo tymi dziećmi, też jest dla niej zła, mówi, że ma się nawet w ogóle z tymi swoimi dziećmi nie kontaktować za bardzo, ma po prostu robić rzeczy. Nie wiem, czemu ta kobieta nadal zostaje w tym sierocińcu ze swoimi dziećmi, no ale dobra. Nawet nie wiem, co powiedzieć o tej fabule, jest bardzo zła.
To tyle z fabuły.
To w sumie tyle.
Póki co. Tyle wam wystarczy na sam początek. Chciałabym tylko zaznaczyć, że podczas oglądania tego filmu miałam takie: czy to się opłaca zostawiać swoją żonę i dzieci w sierocińcu, kiedy nie ma się domu? Czy to ma sens poniekąd? W każdym razie ten facet gdzieś tam pojechał.
Znaczy, jeżeli... Z tego, co rozumiem, on wyjechał do pracy.
Ale to nie miał załatwionego tam domu? Albo miejsca, gdzie mógłby mieszkać?
Nie wiem. Jakby myślę, że po prostu nie był potrzebny. Nie wiem, po co w ogóle ona ma męża. Czy nie byłoby bardziej dramatycznie, gdyby mąż był martwy?
Tego męża nie miała, nie?
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Był martwy.
Nieważne. Słuchajcie, fabuła historii nie jest ważna. Ważne jest to, że ten film daje wam jest zły i daje wam doskonałą okazję, słuchajcie, żeby zobaczyć, jak nie robić filmu.
Jest zły.
To jest doskonała lekcja, taka odwrotna, żeby wiedzieć, jak nie robić filmu. Na przykład masz bardzo mały budżet na film, no to co robisz? No na pewno nie robisz tego, co ten film, który, wiecie, większość animacji działa tak, zwłaszcza tych takich biednych, że macie kogoś i jakby jeden rysunek to jest ten ktoś, a na innym rysunku są jego usta i jakby tylko zmieniasz ten rysunek ust. I wtedy jakby możesz dosyć tanim kosztem nagrać animację mówienia. Problem w tym, że tutaj tak to nie działa. Na przykład oczy są nieruchome, oczy to jest jeden rysunek, cała reszta się zmienia. Więc wygląda to tak, że kontury skaczą jak w Ed and Eddiem, podczas gdy oczy są nieruchome, a oczy to jest to, na co zawsze patrzymy, kiedy patrzymy na osobę.
Oczy są dosyć istotne w animacji, bo dzięki nim się pokaże ekspresję postaci, ich osobowość. Ja chciałam tylko powiedzieć, że mi jak te... Widzisz, nawet chciałam powiedzieć figurki. Jak te postacie się ruszały, to miałam wrażenie, jak kojarzysz, jak dzieci się bawią lalkami albo zabawkami i tak robią, jak gadają, to właśnie to.
To jest tak.
<laughs>
To jest ten. Tak samo w sumie ten film po części jest disneyowski, biorąc pod uwagę, że część designów jest po prostu zerżniętych z innych filmów. Czyli pani Mawilda wygląda dosłownie jak zła macocha Kopciuszka. Mamy tam psa, który to jest dosłownie przyrysowany ten pies z Zakochanego kundla, tylko jest na czarno. Jest balu z jakiegoś powodu, bo nasze dzieci idą poszukać Mikołaja, idą na biegun północny, gdzie Mikołaj oczywiście mieszka, i spotykają niedźwiedzia.
Oczywiście nie mówią nam, gdzie oni mieszkają, więc tak naprawdę czy oni są w Finlandii i po prostu idą na północ, czy są, nie wiem, w USA i <laughs> jakimś cudem przechodzą przez Antarktydę?
Na północ?
<laughs>
Mieszkają w Panamie. Znaczy nie wiem, czy one w ogóle dotarły na ten biegun północny, moim zdaniem te dzieci. Moim zdaniem po prostu
Tam był znak drogowy przecież, że ten biegun północy w tym...
był znak w stronę bieguna północnego, to nie znaczy, że doszli do bieguna północnego.
Okej. Ale to znaczy, że byli blisko. No chyba, że nie wiem, nie wyjdę teraz z domu i nie będę miała drogowskazu. Tam biegun północny.
No, jest animacja Mikołaja, który przez 3 klatki wygląda jak ten z Coca-Coli, a przez resztę jest w tych ich stylu. A jakby jest bardzo dużo rzeczy. Śnieg się pojawia i znika. Jest ta choinka, która raz jest ośnieżona i jest na niej, nie wiem, ławka jest na niej powieszona, znaczy ławka, huśtawka, przepraszam, na innym już nie ma. Dużo jest rzeczy, które się dzieją i są niewytłumaczone. Jest to przecudowne.
Generalnie też używają bardzo często tych samych scen. Zamiast rysować jeszcze raz, to po prostu używają. Co generalnie jest dobre, ale no... Tutaj jest bardzo po taniości, szczególnie, że mieliśmy zagwozdkę. Nie wiem, czy pamiętasz, jak oni grają w ten hazard i zauważyłeś, że... Grają w hazard? <laughs> Grają w karty i zauważyłeś, że oni jak siedzą, to przechodzą przez krzesła, nie? Te nogi przechodzą przez krzesła. I później nagle mamy dokładnie tą scenę i już jest normalnie narysowana i te nogi już są normalne.
Tak.
Dlaczego nie użyli tego wcześniej?
Czemu już? Dokładnie. A jednocześnie jest dużo momentów, w których można spekulować, co się dzieje. Na przykład piorun przychodzi z jasnego nieba i po prostu zamienia naszą bohaterkę ze złej na dobrą. Czemu?
Też nie jest pokazane, co się z tą bohaterką dzieje w momencie, kiedy piorun ją uderza, ale jakimś cudem nagle teleportuje się gdzieś za dom i stamtąd wychodzi. Więc nie wiem, czy ten piorun ją tak wyrzucił w powietrze, czy co.
Najcudowniejsza rzecz, która wyszła z tego filmu i która ten... Bo generalnie ludzie, którzy robili ten film, jakby nie istnieją w tym takim ogólnym świecie animacji. Jakby zrobili to i nic innego nie zrobili. Znamy jedynego twórcę. I czekaj, znajdę go.
Który robił backgroundy i trzeba przyznać, że akurat tła ładnie wyszły.
Tak, to jest pan Ferraro, tak ma nazwisko. Pan Ferraro robił później storyboardy do na przykład Fineasza i Ferba, do animków, nawet do filmu animków, który jest naprawdę spoko. Robił przy Smurfach, tak? Robił naprawdę dużo rzeczy, cały czas jest aktywny zawodowo.
Ale tutaj nagle, nie wiem, może to dlatego, że tutaj w tym filmie jest reżyserem, może po prostu nie nadaje się na reżysera, albo dostał jakiś beznadziejny budżet i walczyli z wiatrakami. Ale jest całkiem ciekawy.
On na pewno jest reżyserem? Przepraszam.
On jest właśnie reżyserem.
Tak?
Reżyserem jest tutaj w tym, ale przy wszystkich innych rzeczach, które robi, jest na przykład storyboardzistą albo
Okej.
robi przy tłach. Robił też projekty postaci, które są <laughs> bardzo złe. Wszystkie dzieci wyglądają creepy, wyglądają jak... Kojarzysz, w Looney Tunes jest ten myśliwy ze strzelbą? Elmer Fudd?
Tak!
<laughs>
Tak, ej, nie widziałam tego, ale faktycznie tak.
Wszystkie twarze to jest dokładnie ta... Wszystkie twarze dzieci to jest ta twarz tego łysego, okropnego myśliwego.
Tak, bo te twarze są kopiuj wklej, trzeba zaznaczyć.
A
I generalnie czasem te postacie, te dzieci pojawiają się, mówią w taki sposób i patrzą na nas w taki sposób, jak w The Shining, jak te dzieci, co chodź z nami się pobaw.
absolutnie.
<laughs> Jest tak niepokojące.
A czasem się uśmiechają i to jest ten uśmiech jak u Grincha. Kojarzycie, jak czasem są te gify, jak Grinch się uśmiecha tak w taki bardzo złowieszczy sposób, to to są dzieci, które się uśmiechają w sposób, który ma być miły i uroczy. Jest bardzo dużo rzeczy, które poszły nie tak. A jednocześnie jest to film, który napawa nas nadzieją, no bo możesz wyprodukować film, który jest powszechnie uważany za jeden z najgorszych filmów świątecznych, a potem pracować przy Fineaszu i Ferbie. Więc dla wszystkich jest jeszcze nadzieja. Myślę, że to jest piękne świąteczne motto. A jednocześnie to jest film, żeby po prostu poglądać i pośmiać się z tego. A czy to nie jest doskonały sposób, żeby spędzić święta? Zwłaszcza już pod koniec świątecznego dnia, jak może jesteśmy zmęczeni i mamy wszystkiego dość.
To daje radość świąteczną, taką świąteczną atmosferę, bo jak inaczej spędzić święta, jak po prostu z przyjaciółmi siedzieć i naśmiewać się z głupiego filmu.
To jest trochę tak jak śmianie się z tych mokrych bandytów w Kevinie. Prawda? Śmiejemy się z ich porażki. Tutaj możemy się pośmiać z porażki, jaką jest zły animowany film The Christmas Tree z 1991 roku.
Gdyby ktokolwiek z was chciał obejrzeć ten film i tak jak mówię, nie bójcie się, jeśli chodzi o angielski, bo nie musicie, i tak nie zrozumiecie, co się dzieje w tym filmie, nawet jeżeli byście faktycznie nie znali języka angielskiego na tyle dobrze, chociaż tam poziom tych dialogów jest dosyć niski, to można go obejrzeć na YouTubie za darmo i ma tylko 40 minut, 45.
Tak, myślę, że sami twórcy wiedzą, jakiej jakości jest ich produkt i nawet nie zgłaszają roszczeń autorskich na te wszystkie nielegalne uploady.
O, ja chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że zanim zaczęłyśmy oglądać ten film, to naszła mnie myśl, żeby jeszcze raz poszukać tego zaginionego medium, tego zaginionego filmu, który widziałam w dzieciństwie i nie mogę do tej pory znaleźć. I wiesz, wpisałam sobie frazę po prostu w Google, taką najbardziej odpowiadającą temu, co pamiętam. I ten film wyskoczył mi jako pierwszy. <laughs> Śpieszę donieść, że to nie ten film, żeby nie było.
Czyli poszukiwania nadal trwają, czyli nadal jest gdzieś zaginiony film, który oglądałaś w dzieciństwie, wiesz, że jest świąteczny i chcesz go znaleźć.
Tak. Tak.
Myślę, że jest tyle świątecznych filmów, że nie będziesz w stanie.
Pewnie nie. <laughs>
Tak. Ponieważ jakby jedną z rzeczy, które ten film pokazuje wybitnie, to to, że wszyscy chcą zrobić świąteczny film, no bo później będzie, wiecie, mamy jakiś milion stacji telewizyjnych, one wszystkie chcą coś puszczać podczas świąt. A jak wiemy, święta trwają od listopada, więc jest to całkiem sporo czasu antenowego do zapełnienia. Dlatego jest tak dużo świątecznych filmów. Dlatego jest tak dużo złych świątecznych filmów, no bo cokolwiek zrobisz, ktoś to na pewno kupi. Chociaż nie, tego filmu nikt nie kupił. Był wyświetlany w telewizji tylko raz. Ale potem znalazł go internet. I jest dużo recenzji, jest krytyków, którzy się śmieją, bo to zły film. Więc dwie rzeczy, z którymi was zostawiamy. Jeden to taki, że jeżeli chcecie zrobić film, a nie macie budżetu, czasu i generalnie nie chce wam się, to zróbcie film świąteczny. A druga rzecz... Jaka jest druga <laughs> rzecz?
Druga rzecz to Wesołych Świąt, I guess. Nie no, warto obejrzeć ten film chociażby dla śmiania się, bo ciężko jest zawrzeć w 10 minutach wszystko, co widziałyśmy, ale śmiałyśmy się naprawdę do rozpuchu na wielu scenach, kiedy niektóre części ciała znikały lub się pojawiały, albo jakieś dziwne elementy się pojawiały, albo ten niedźwiedź, który miał dźwięk smoka bardziej. <laughs> To jest naprawdę...
Uwielbiam to, że to był niedźwiedź na biegunie polarnym, ale to nie był niedźwiedź polarny, mogli go po prostu przemalować na...
Tak. Bo on by się zlewał z tłem, jakby był biały.
Jest. To było jedyne dobre tło, jedyna dobra rzecz to było to tło w tym filmie, więc może dlatego. Chociaż ja najbardziej lubiłam wymyślanie teorii konspiracyjnych. Teorii konspiracyjnych?
<laughs>
Na temat tego filmu, typu dlaczego burmistrz przynosi pieniądze w workach.
I czemu burmistrz nie skapnął się, że Mawilda jest taka zła, skoro dzieci dalej wyglądają tak samo?
A czemu jeździ on limuzyną, ale ta limuzyna nie ma kierowcy?
I dlaczego te dzieci nie poszły do niego i zdecydowały iść do świętego Mikołaja?
O, ten film jest cudowny. Tak zły, że cudowny. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. W zasadzie to nie wiem, bo nie wiem, czy Kate da linki w opisie. <laughs> Ale
Tak, nie wiem, czy w ogóle to puści. Nie wiem, czy Kate chce, żeby ktoś rozmawiał o złych rzeczach na jej kanale.
no.
Chociaż już nas zaprosiła, <laughs> więc zaprosiła.
Już za późno, tak. W każdym razie dziękujemy bardzo za zaproszenie. Mam nadzieję, że film jest na tyle dobrej jakości, że znajdziemy się na kanale.
Wesołych świąt albo vlogmasu bardziej, bo jeszcze chyba nie święta, raczej nie.
Ale to już na zapas. Wesołych świąt.
Tak.
Nie no, musisz jeszcze powiedzieć do widzenia. Albo na razie, albo coś. Cześć!
A, cześć!
To był piękny kawałek występu gościnnego. Oczywiście dziękuję serdecznie dziewczynom za udział i linki jak najbardziej macie w opisie, zawsze macie. I nawet na cześć Kreskówkastu mam dzisiaj kubek z Witcha, bo wszystkie inne są w myciu. <laughs> Ale powiem wam, to pachnie jak naprawdę dobry rooibos. I smakuje jak całkiem fajny, normalny rooibos. Może to jest troszeczkę z mojej strony faworyzacja szlachetnej nieherbaty, jaką jest rooibos, ale no smakuje mi, znaczy jest po prostu rooibosem. Ale przy zielonej herbacie, za którą nie przepadam, też powiedziałam, że jest całkiem dobrą zieloną herbatą, więc temu kalendarzowi naprawdę fajnie wychodzą zwykłe herbaty. Takie zwykłe, zwykłe, bez dodatków, bo w zasadzie te herbaty z dodatkami też smakują jak herbaty bez dodatków, więc... <laughs> Ale no, dobry rooibos, fajny rooibos. Cieszę się, że mam rooibosa <laughs> tutaj też. No, tak więc w sumie na dzisiaj to już wszystko. Nie chcę za bardzo przedłużać, bo dziewczyny naprawdę porządnie się rozgadały. Ale <laughs> nie wiem jak was, ale mnie ten występ naprawdę bardzo rozbawił i nawet montując to troszkę sobie tej animacji obejrzałam. Polecam. Link jak najbardziej macie w opisie. No, a póki co bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Czekamy na kolejnych gości. No i do następnego. Do jutra. Pa, pa!